Nie wiem. Dobra, już. Tym głosem.
E, dobry wieczór pani. Ja tutaj...
Dobry wieczór.
Ja tutaj dzwonię w sprawie, e, ja słyszałem, że pani ma brony do sprzedania.
To ja musiałabym tatę zawołać.
A to dobrze, to dziecko zawołaj tam. Halo? Halo?
Słucham.
E, dzień dobry panu. E, pan sprzedaje brony może?
No, a kto to mówi?
E, tutaj mówi pan e, Tadeusz e, Kościuszko. Ja...
No to może pan tu był już u mnie?
<coughs> E, słucham?
Był pan u mnie tu już czy nie?
Nie, ja, ja nie stąd, ja z miasta.
To na razie nie, bronę nie.
Nie? A co pan ma do sprzedania z takiego sprzętu rolniczego?
Pług, pługi.
Nic? Pł- pługi?
Tak.
A proszę pana, ile te pługi skibowe?
To są dwuskibowe.
Dwóch?
To małe, są do małego ciągnika, do ruskiego, ruskiego i trzydzieści.
A to nie, bo ja, proszę pana, ostatnio John Deere'a kupiłem i nie mam po prostu takiego dostępu, żeby zaczepić tego pługa. A to mi wczoraj...
Nie, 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 to nie już.
A to mi sąsiad powiedział, bo on pługi kupił od, od, od ruskich. Kupił, proszę pana, na giełdzie za pięćdziesiąt złotych. Ale to jest stal nierdzewna, hartowana, proszę pana, malowana natryskowo, yy, farbą ścienną, proszę pana, amelinową. A te pługi to są z ameliną, tak?
Ja nie, nie rozumiem, co pan mówi.
Yy, jak to pan nie rozumie? Przecież po polsku mówię. Yy, te pługi są z ameliną?
Nie wiem, co to znaczy.
Ameliną, amelinowe.
To nie, nie wiem, nie wiem.
No ameliną taki. Nie ma pan amelinum? A, a, ameli, a, a, aluminiowe. Halo?